Cześć, ja jestem Julka, witajcie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego pies ciągnie na smyczy. Generalnie opcji jest dużo, dlaczego ten pies nam ciągnie na tej smyczy. I jest to dosyć temat taki powszechny, który widzę na co dzień, jak właśnie wychodzę ze swoimi psami na spacer. Ale pierwszą rzeczą, o której chciałabym powiedzieć, o czym niewiele się mówi, i to nie będzie taka standardowa rzecz, to to, że nasze emocje mają bardzo duży wpływ na to, jak pies zachowuje się na spacerze. Więc jeżeli wychodzimy ze swoim psem na spacer, ale jesteśmy zestresowani, jesteśmy poddenerwowani, jesteśmy sfrustrowani, e, mamy jakiś gorszy dzień w pracy, mamy jakieś problemy prywatne i z takim negatywnym nastawieniem wychodzimy ze swoim psem na spacer, to on również odbiera te negatywne emocje. On widzi to, że się denerwujemy, że jesteśmy napięci, że bardzo szybko chcemy wyjść na ten spacer, żeby już mieć go z głowy. I on w ten sposób może zachowywać się po prostu bardziej agresywnie, być bardziej sfrustrowany, być mniej posłuszny, właśnie może ciągnąć na, na spacerach i my się też tym bardziej frustrujemy i tak naprawdę koło się zamyka. Więc zanim wyjdziemy ze swoim psem na spacer, po prostu sprawdźmy, w jakim stanie emocjonalnym jesteśmy. Jesteśmy, jeżeli jesteśmy zestresowani, to po prostu zróbmy kilka głębokich wdechów i zdajmy sobie sprawę z tego, że wychodzimy ze swoim ukochanym pupilem na spacer, żeby spędzić z nim czas. A te wszystkie problemy, które mamy, po prostu zostawmy w domu. I wyjdźmy z taką czystą kartą na spacer, z dobrym nastawieniem, z dobrym humorem. Zróbmy kilka głębokich wdechów i po prostu wyjdźmy na spacer. I uwierzcie mi, że to daje bardzo dużo. Pies wyczuwa nasze emocje. Pies wyczuwa zarówno te negatywne, jak i pozytywne. I jeżeli on będzie widział, że my wychodzimy na spacer z takim pozytywnym nastawieniem, że chcemy z nim spędzić czas, że jesteśmy spokojni wewnętrznie, to on również ten spokój będzie miał w sobie. Będzie mniej agresywny, będzie mniej ciągnął na smyczy, będzie bardziej nastawiony na pracę z nami i będzie bardziej posłuszny. Więc sprawdźcie i koniecznie dajcie znać, czy wiedzieliście o tym i czy po prostu sprawdzicie to na własnym zwierzaku, a uwierzcie mi, daje to bardzo dużo, bo odkąd ja przestałam jakby przekładać te moje problemy różne, czy to zawodowe, czy to prywatne, na spacer ze swoimi psami, to naprawdę te spacery są o wiele spokojniejsze i, spra- i dają mi bardzo dużo satysfakcji. Więc to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, którą widzę tak naprawdę codziennie praktycznie, to jest kwestia, słuchajcie, za krótkiej smyczy dla psa. Smycze takie jak metrówki, czy półtora metra, czy dwumetrówki nawet, nie są dobrymi smyczami na takie standardowe spacery. Jest to za krótka smycz, pies nie ma przestrzeni dla siebie. Wiele psów ma też problem z tym, żeby na przykład y, załatwić się przy opiekunie, zwłaszcza jeżeli chodzi o dwójkę. E, często jest tak, że pies potrzebuje sobie znaleźć miejsce na to i potrzebuje odejść troszkę od opiekuna, żeby to zrobić. Mm, więc będzie ciągnął, bo będzie szukał swojego miejsca, a że my jesteśmy po drugim końcu, na drugim końcu jakby tej smyczy, no to będzie ciągnął aż do tego momentu, kiedy po prostu uzna, że już po prostu nic nie zrobi i nie podejdzie dalej i nie będzie miał więcej przestrzeni, więc po prostu akceptuje tą sytuację. Ale też między innymi właśnie dlatego ciągnie. Więc takie smycze właśnie y, krótsze, one się mogą sprawdzić do miasta, na spacer socjalizacyjny, mogą się sprawdzić na właśnie jakiś y, socjal, mm, na przykład w galerii handlowej, że na przykład weźmiemy swojego psa, on ma iść przy nodze i generalnie ma sobie zobaczyć, co tam, y, co tam słychać w świecie, bo to nie jest taki standardowy spacer. Nawet na trening byłabym w stanie y, pójść z psem na dwumetrowej smyczy. Jeżeli ten trening miałby na przykład tylko obejmować, nie wiem, dziesięć piętnaście minut i tylko właśnie idziemy przy nodze, wykonujemy jakieś komendy i tak dalej, to wtedy myślę, że spoko. Ale na co dzień myślę, że takie pięć metrów e, to jest takie minimum dla psa, żeby miał możliwość swojej przestrzeni. Kolejną rzeczą jest to, że pies generalnie ma trochę szybsze tempo y, chodzenia niż my. I to, że on ciągnie, nie oznacza wcale, że ma jakiś właśnie problem ze smyczą, czy z agresją, czy z jakąś frustracją, nerwami i tak dalej. Tylko bardzo często jest to kwestia tego, że pies po prostu ma szybsze tempo, a my się za nim wleczemy. Więc jeżeli idziemy na spacer ze swoim psem i możemy troszkę podkręcić nasze tempo, czyli po prostu nie iść jak taki ślimak za nim, po prostu się tam ciągnąć, tylko po prostu iść normalnym tempem, to bardzo często te problemy tego ciągnięcia na smyczy się po prostu rozwiązują, bo po prostu idziemy w trochę szybszym tempie. Czyli trochę podążamy za tempem naszego psa. Kolejną rzeczą, która może wpłynąć na to, że pies ciągnie na smyczy, to jest, słuchajcie, kwestia tego, że pies wie, gdzie idzie i wie, że tam będzie super, a cała droga jakby do tego danego miejsca jest nudna i nie chce mu się po prostu iść, więc on chce jak najszybciej tą drogę przejść, żeby dostać się do jakiegoś konkretnego miejsca. Często jest tak, że jak na przykład, i to na przykład jest moment, kiedy na przykład moje psy potrafią ciągnąć, kiedy idziemy nad jezioro. Czyli one znają doskonale tą drogę, wiedzą, po co tam idziemy, bo idziemy tam zawsze tylko w jednym celu, żeby one sobie po prostu popływały. To jest zawsze tylko właśnie w, jak mamy no ciepło po prostu, jak mamy lato.
I one wtedy wiedzą, że jak my idziemy w tamtym kierunku, to po prostu będzie coś super. I oczywiście wtedy na przykład przejście zupełnie inną drogą, albo nawet zawrócenie, żeby on sobie nie kojarzył, wiecie, tej drogi jako, że to jest cel, tylko sama droga jest celem. I wtedy po prostu musimy trochę popracować nad tym, żeby właśnie albo zmieniać drogi, żeby dojść w dane miejsce, albo w ogóle nie iść w dane miejsce, ale iść w stronę tego danego miejsca. Czyli na przykład yy, jezioro jest w jakimś momencie i my po prostu zakręcamy za jakimś tam yy, domem albo jakiś łuk robimy, że pies widzi to jezioro, ale to nie jest cel naszej drogi, idziemy po prostu dalej. I wtedy pies sobie też może wypracować to, że okej, trochę, trochę mnie tutaj właściciel zmylił i teraz już nie wiem, czy idę nad jezioro, czy idę gdzieś indziej. Więc tutaj warto by było też nad tym popracować, jeżeli oczywiście kwestia ciągnięcia w dane miejsce jest bardzo mocna, to po prostu ja bym na początku zrezygnowała z chodzenia w takie miejsca, które bardzo mocno ekscytują naszego psa. Niestety wiem, że to może brzmieć właśnie tak niefajnie, ale z drugiej strony, jeżeli nie wypracujemy sobie i pozwolimy na to, żeby pies nas zaciągał w miejsce, które jemu się podoba, to ten problem może się po prostu pogłębiać. Kolejną kwestią, kiedy pies nasz może ciągnąć, to jest, słuchajcie, kwestia tego, że pies na przykład jest psem lękowym. Kiedy pies się stresuje, kiedy droga, yy, którą idziemy, jest dla niego niewygodna i nie ma możliwości ucieczki. I u nas się na przykład tak bardzo często działo, kiedy szliśmy jakimś na przykład osiedlem, gdzie po jednej stronie była brama, po drugiej stronie była brama i na przykład tam były psy, które szczekały na mojego psa. I słuchajcie, wtedy, jeżeli my jeszcze tym bardziej, a często tak właściciele robią, trzymają swojego psa wtedy na krótkiej smyczy, dają mu metr i ten pies musi iść i po prostu wysłuchiwać i nie ma możliwości jakby uciec od tej sytuacji, to on po prostu będzie ciągnął, bo będzie chciał jak najszybciej zrzucić ten stres z siebie i po prostu nie być w tej stresującej sytuacji. Co można wtedy zrobić? Generalnie po pierwsze, puszczenie psa wtedy na przykład na troszkę bardziej luźnej smyczy, czyli na przykład nie danie mu metra, ale na przykład danie mu do yy, trzy metry, wtedy pozwoli to psu komunikować się też z innymi psami. I większość psów zrobi wtedy tak, że okej, będzie szła do przodu, albo będzie łukiem chciała ominąć tego psa, będzie jakkolwiek komunikowała się z tym psem, żeby po prostu dać mu znać, że on nie chce być agresywny, tylko po prostu chce przejść obok niego. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z psem, który się rzuca na inne psy, no to po prostu jedyną opcją jest to, żeby po prostu na razie unikać takich miejsc do czasu przepracowania sobie na przykład jakiejś tam agresji w stosunku do innych psów.
Bo dla niektórych zwierzaków to może być po prostu za dużo, takie obszczekiwanie z każdej strony. Więc jeżeli wiemy, że takie sytuacje mają miejsce, to po prostu staramy się unikać na razie, przynajmniej na początku treningu, e, takich miejsc, żeby po prostu nie, żeby po prostu pies nie przekroczył sobie tej czerwonej linii, jak ja to często nazywam. I kolejną rzeczą, dlaczego pies ciągnie na smyczy, to jest trochę powiązane właśnie z tą krótką smyczą, kiedy pies nie ma możliwości komunikacji się właśnie z innymi psami lub z innymi e, ludźmi, z jakimiś um, rzeczami, które go stresują też. I jeżeli pies jest na krótkiej smyczy i nie ma możliwości właśnie jakby prawidłowej komunikacji um, z kimś lub czymś, to po prostu może ciągnąć, żeby uniknąć stresującej sytuacji, czyli to jest trochę podobne, jak wcześniej mówiłam. Ale jeżeli chodzi o komunikację, bardzo ważną kwestią jest też odpowiednia komunikacja z nami. I to jest coś, nad czym też warto popracować. Tak jak mówiłam, że emocje nasze wpływają na naszego psa, tak e, wpływają też bardzo silnie dlatego, że pies chce się z nami komunikować, a my go często nie rozumiemy. Czyli na przykład sprawdźmy i popatrzmy na, na naszego psa, jakie on nam sygnały wysyła. Jeżeli więc idziemy chodnikiem i widzimy z naprzeciwka jakiegoś psa i nasz pies e, albo zaczyna ciągnąć w jego kierunku, albo zaczyna e, dziwnie się zachowywać, zaczyna na nas spoglądać, to znaczy, że on potrzebuje takiego wsparcia mentalnego na zasadzie, co teraz robimy. I zwłaszcza mają to psy, które na przykład są bardzo ściśle związane z opiekunem, one bardzo często wysyłają mu mnóstwo sygnałów, a właściciel nawet tego nie widzi. Więc jeżeli widzimy, że nasz pies sobie nie radzi w jakiejś sytuacji, to po prostu pomóżmy i zadecydujmy za niego. I wtedy, jeżeli Wy będziecie dostrzegać takie małe elementy, które on nam wysyła, różne sygnały, które nam wysyła, to po prostu też będzie nam łatwiej się komunikować z tym psem i łatwiej doprowadzić do sytuacji, kiedy on się po prostu będzie mniej stresował. Także obserwacja własnego psa i tego, jak on się może czuć, jest też tutaj bardzo, bardzo istotna. Mam nadzieję, że takim filmem Wam pomogłam. Myślę, że w ogóle na kanale będą pojawiały się e, większe ilości takich treści, trochę właśnie z pogranicza behawioru. E, ja sama behawiorystą nie jestem, e, ale chciałabym troszkę też o tym opowiedzieć, jeśli chodzi o swoje doświadczenie ze swoimi zwierzakami, ze zwierzakami moich znajomych czy też klientów. Także jeżeli ten film Wam pomógł i dowiedzieliście się czegoś więcej, to oczywiście dajcie znać. Będę bardzo wdzięczna za każdą subskrypcję. No i do następnego. Pa!